Hej, witam na kanale GoldenVoice. Wiktoria Gabor będzie nas reprezentować 24 listopada na arenie Gliwice na Śląsku. Kto to jest Wiktoria Gabor? Wiktoria Gabor ma 12 lat. W wieku 11 lat brała udział w drugiej edycji The Voice Kids, do którego robiłem ranking. Jest na kanale. Program wygrała wtedy Ania Dąbrowska. Zresztą są jakieś awantury, kto powinien brać udział w tegorocznej Eurowizji Junior, no ale nie ma nigdzie zapisane, że zwycięzca The Voice Kids automatycznie weźmie udział w konkursie Eurowizji Junior, a oto właśnie są spory. Wiki doszła aż do finału, to też o czymś świadczy. Nie ma co tu mówić, która jest lepsza, bo obie śpiewają cudownie. Jednak Ania miała swoją szansę i nie wykorzystała jej. W wieku, w którym teraz jest Wiki, Ania brała udział w preselekcjach do Junior Eurowizji, ale z taką piosenką.
Fryzurka, och pomocy, włosy zwariowały w nocy, te leżą, tamte wstają i mnie wcale nie słuchają. Fryzurka, och pomocy, włosy zwariowały w nocy na głowie, szopieradło mam.
No, Eurowizja Junior od jakiegoś czasu już nie jest konkursem, na który jedzie się z dziecięcymi piosenkami, aby wygrywać. Wiki jak najbardziej zasługuje na Junior Eurowizję z tą piosenką. Ja mam jednak troszkę inne ale. Czemu miała tak słabą konkurencję w szansie na sukces? Ja myślałem, że tam pojawią się jakieś talenty, a tu Wiki kontra przedszkole. Trochę tak zapachniało ustawką. No albo faktycznie nikt nie chciał brać udziału w tej Eurowizji lub ograniczały ich jakieś kontrakty. Okej, ale nie wnikam. Jak powiedziałem, mi Wiktoria Gabor pasuje, bo jak niektórzy wiedzą albo i nie, to teraz wspomnę, że Wiki to obok Roxy i Leny Marzec to takie moje faworytki do wielkiej kariery. W rankingu The Voice Kids wygrała Ania, jednak w moim subiektywnym rankingu wygrała Lenka i o niej jeszcze usłyszymy zapewne. Wiki była na trzecim miejscu. Czas mija, a te młode dziewczyny dorastają i stają się coraz lepsze. Przez rok czasu wokal Wiki znacząco się zmienił. Ja włączyłem sobie Rose The Voice Kids i porównałem z Superhero, no to ten wokal troszkę wydoroślał. Nadal jest taki leciutki, ale bardziej dojrzały. Roxy już robi dużą karierę, na większą przyjdzie czas zapewne. Wiki właśnie się pokazuje, a Lenka w swoim czasie się pokaże. Z czym do Europy? Do Europy z piosenką Superhero i piosenka powaliła mnie na kolana. Szczerze powiedziawszy, Anyone I Want to Be tego nie zrobiło, dopiero z czasem przekonałem się do niej, a tu, gdy już zaczynała się sama melodia, to już mówię, o, fajnie się zaczyna, będzie dobrze.
A gdy zaczęła śpiewać, to moja reakcja była podobna do tej.
Волосы супер.
О! Нормально.
Ай-яй-яй-яй.
Bezkonkurencyjna w finale szanse na sukces, a z piosenek, które do tej pory słyszeliśmy i które będą brały udział w konkursie Eurowizji, to wydaje mi się, że jest najlepsza. Co prawda brakuje mi mocy w głosie Wiki, chociaż ta wokaliza na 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 też nawet, nawet mocna i strasznie mi się podoba, a ten instrumental zaraz po wokalizie robi swoje. Normalnie ryje mózg, jak się tego słucha, a co dopiero instrumental Armenii. Ojejku, bajka w połączeniu z urokiem Kariny. Coś wspaniałego. W tamtym roku świetny instrumental miała Francja. Armenia to na razie obok Polski mój faworyt. Armenia ma lekko lepszy instrumental i silniejszy głos, pomimo że mniej dojrzały. I tu Wiki na plus. Poza tym polski kawałek jest troszkę bardziej zróżnicowany. Tu nie ma zwrotka, refren, zwrotka, refren, bridge, refren. Tu jest zwrotka,
Do you know what we're fighting for? The clock is ticking and the time has come.
bridge z finiszem fajnym,
Powiedz tak i podziel się tym szczęściem. Tyle pięknych chwil wciąż czeka na nas.
refren,
We are the superheroes, we can save the world. So come together, 'cause together we are one.
wokaliza, instrumental zajebisty po wokalizie.
Na, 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 na.
Potem zwrotka w innej tonacji, zupełnie w innej niż ta pierwsza. Może nie tak zupełnie, ale w innej.
Póki płonie w nas nadzieja ogień, dam ci na to słowo.
I znowu bridge z fajnym finiszem, refren i to znowu w innej tonacji,
Zabiorę cię ze sobą ponad szczyty gór. Znajdziemy nas na nowo gdzieś w dolinie burz. Teraz
wokaliza, znowu fajny instrumental, w sumie ten sam co wcześniej. I na koniec znowu wokalizy, takie króciutkie na samogłoskach, ale znowu inne niż na na na. Gdzie tu miejsce na nudę? Ktoś, kto napisze w komentarzach, że to nudne, no to sorry, ale coś z nim nie tak. Jest to majstersztyk i absolutnie niepodważalnie jesteśmy faworytem w tej Junior Eurowizji. Nie mówię, że wygramy na 100%, ale będziemy wysoko. No chyba że jury nas udupi, aby nie wygrać drugi raz z rzędu, bo też tak mogą podejść. Wygrali w tamtym roku, to teraz zagłosujemy na innych, ale to nie będzie fair wtedy.
Na razie Armenia jest na podobnym poziomie. Niektórzy typują Hiszpanię, ale tu muszę posłuchać całości, aby tak do końca stwierdzić, czy mi się podoba. Pamiętajmy, że to konkurs piosenki, a nie wokalny i robienie piosenki pod wokal niekoniecznie musi się sprawdzać. Pamiętajmy, że tu głosują też dzieci, a w szczególności dzieci, i one nie zwracają uwagi na wysokie C, czy cokolwiek związanego z techniką, czy skalą i tym podobnymi rzeczami. Musi im się podobać piosenka, szczególnie że śpiewacy operowi są przed muzyką. Tam ważny jest głos, a nie piosenka, a tu jednak o piosenkę chodzi. Jeszcze co do naszej piosenki. Bardzo fajny klimat, połączenie muzyki pop z korzeniami Wiki. Tak mi się wydaje, że tak to było kombinowane. Brzmi to świetnie, a gdy po wokalisie wchodzi ten dźwięk rodem z Turcji czy Indii, czy gdzie tamkolwiek jeszcze na wschodzie, aż przeszywa. Piosenka porywa do tańca. Spokojnie mógłbym się przy tym pogibać na jakiejś imprezie, no ale są ludzie, którzy lubią inne klimaty i nie lubią się gibać, a lubią posłuchać spokojniejszej muzyki w swojej samotni. A inni szukają jeszcze czegoś innego. Podsumowując, piosenka bardzo dobra, wokal bardzo dobry, mała arianka, instrumental bardzo dobry. Teraz czekamy na teledysk i próby, jak to wyjdzie na żywo. Jeżeli dwa ostatnie punkty wyjdą super, no to co? Mamy drugie zwycięstwo z rzędu prawdopodobnie. Trzymajmy kciuki za Wiki. Do usłyszenia.